No to lecimy z tematem, bo szkoda czasu na bzdury, a mamy fajny, fascynujący temat do poruszenia. A więc witam Was serdecznie i zaczynamy. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak sobie radzić ze szczelinami sporych albo także mniejszych rozmiarów podczas spawania aluminium. Aluminium, jak wielu z Was wie, nie powinno być i nie spawa się ze szczeliną. Ze szczeliną nie spawamy ze względu na to, że trudno jest, bardzo trudno, a wręcz w niektórych sytuacjach niemożliwe jest uzyskanie poprawnego przetopu. Owszem, to się da zrobić, podając odpowiednią techniką drut i walcząc z tym, ale jest ogromne ryzyko, że nie wyjdzie Ci poprawny przetop, a co za tym idzie, spoina nie będzie spełniała swojej funkcji, czy nie będzie miała odpowiedniej wytrzymałości. Podkładka spawalnicza. Jeśli mamy do czynienia ze szczeliną, to stosujemy sobie podkładkę spawalniczą albo z stali nierdzewnej, albo z miedzi. Z miedzi jest troszeczkę lepszym rozwiązaniem, bo miedź szybciej odprowadza temperaturę i ta spoina, to jeziorko spawalnicze chce tak, tak bardziej postępuje do przodu. Przy nierdzewce jest troszkę trudniej. E, Możemy też zastosować sobie podkładki z aluminium. To jest akurat płaskownik jakiejś tam grubości czterech milimetrów. Z aluminium, które wkładamy w naszą szczelinę na przykład od spodu i zespawamy ją ze sobą. Ale tutaj musimy wiedzieć, że taka podkładka pod spodem może zostać. Nie zawsze jest taka możliwość właśnie zostawienia podkładki spawalniczej. Tam czasami po prostu według jakiegoś tam projektu nie powinno nic pozostać, powinna być taka konstrukcja, jak była zaplanowana. Dlatego musimy stosować sobie albo nierdzewkę, albo miedź. I teraz, żeby odpowiednio zaspawać tą szczelinę, musi być w odpowiedni sposób przygotowana nasza podkładka spawalnicza. Bo jeśli my weźmiemy sobie kawałek po prostu płaskownika, czyli materiału, który jest tutaj, o pyk, w ten sposób kończy się pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, czyli coś takiego, o w ten sposób, tutaj mamy na czarno podkładkę spawalniczą, nieprzygotowaną w żaden sposób, to podkładka spawalnicza działa jak matryca. Jaką my mamy matrycę, taki uzyskamy efekt końcowy naszego produktu. Po prostu przetop będzie odbiciem naszej matrycy w postaci naszej podkładki spawalniczej. Jeśli tutaj nasza podkładka kończy się na dziewięćdziesięciu stopniach, to nasz przetop też będzie wyglądał w okolicach właśnie takiego ostrego tutaj dziewięćdziesięciostopniowego przetopu zapadniętego w kierunku naszego lica. Będziemy mieli pyk i pyk. I to jest niepoprawne, bo tutaj może się inicjować pęknięcie od tej strony, jak tu nasza konstrukcja będzie pracowała tak po przekątnej, jakieś siły na nią będą przychodziły, albo samo ciśnienie wewnątrz jakieś tam dojdzie, nawet yy, na przykład zgromadzone w jakimś interkulerze, w jakimś, nie wiem, pojemniku na olej, w czymś, gdzie jakiekolwiek ciśnienie się znajduje, no to już ono tutaj będzie o wiele bardziej negatywnie działało niż w sytuacji, jak ten przetop byłby płaski. Jeśli mamy właśnie w ten sposób przygotowaną naszą tutaj blachę, która służy za podkładkę, czyli dziewięćdziesiąt stopni było, ale zebrałem te dziewięćdziesiąt stopni, stworzyłem fazę, no to wtedy ten przetop już nam się robi taki płaski, momentami delikatnie gdzieś tam zaokrąglony, po prostu opiera się o tą podkładkę.
Jakbyśmy zrobili coś takiego, bo wiesz na przykład, że będziesz musiał, siłą rzeczy masz jakieś takie dziwne zlecenie, że w jednym miejscu musisz zaspawać szczelinę, no to wtedy, i to nie robisz jednorazowo, tylko w większej serii musisz sobie z tym poradzić, bo czasem tak się po prostu zdarza, to ja bym sobie przygotował coś takiego. Taką łódeczkę bym sobie zrobił w mojej podkładce o szerokości praktycznie tej szczeliny, może odrobinkę jeszcze szerszą. Tak samo tutaj, na płasko jak szlifujemy, to ten szlif tutaj, to miejsce, na którym faktycznie opiera się nasza, nasz przetop, nasza spoina, robię o takiej szerokości właśnie, albo troszeczkę większą, o tam dziesiąte milimetra większą niż ta szczelina. Załóżmy, że tutaj od wewnątrz odległość jednej krawędzi blachy od drugiej krawędzi blachy, czyli szerokość tej szczeliny wewnątrz, wynosi powiedzmy cztery milimetry. To jeśli ja mam cztery milimetry, to tutaj bym sobie zrobił tak, tak, ciach i tutaj mam właśnie, yy, tu mi się zaczyna moja blacha ze, z tą szczeliną czteromilimetrową. Tutaj, stąd dotąd mamy cztery milimetry. To tutaj tą fazę na tej mojej podkładce spawalniczej tak, żebym zrobił czteromilimetrową albo na przykład cztery i pół milimetra, żeby ona troszkę dalej weszła, żebyśmy lepiej jeszcze łapali te krawędzie tutaj. I wtedy tutaj nam pięknie wychodzi spoina ładnie osadzona na przetopie, przywierająca do przetopu, a tutaj tworzymy sobie lico. Jeśli tego nie zrobisz, to właśnie wyjdzie taki ostry ten przetop do wewnątrz. A raczej powinien być wypukły, bo normalnie przy aluminium przetop wychodzi, jak spawamy bez szczeliny, taka sznurówka, jakbyśmy ją położyli i do czegoś takiego powinniśmy dążyć, dlatego najlepszym rozwiązaniem właśnie jest tego typu właśnie podkładeczka, abyś sobie zrobił. Teraz następna sprawa, jak sobie radzić, bo to i tak nie będzie łatwe. A to ze względu na to, że im większą mamy szczelinę, tym trudniej jest posunąć jeziorko spawalnicze do przodu. Jeziorko spawalnicze do, popłynie nam do przodu pod warunkiem, że ma po czym płynąć. W ostatnim filmie mówiłem, żeby nie podawać drutu, dopóki jeziorko nie popłynie do przodu. Tutaj będzie odwrotnie. Tutaj trzeba podać drut, żeby w ogóle jeziorko chciało się przemieszczać do przodu, żeby spoina chciała się tworzyć. W momencie, dopóki ty nie podasz drutu, to nie uda ci się przesunąć twojej spoiny do przodu. Jeśli ty tu nie będziesz miał podanego drutu, to spoina nie będzie szła, choćbyś co robił i w jaki sposób jechał, czarował cuda na kiju, w prawo, w lewo, kierował się tym palnikiem, do przodu próbował ciągnąć, to ona tam zostanie z tyłu, a ty będziesz tylko wprowadzał temperaturę i coraz większe to oczko tutaj będzie się ci wypalało. Dlatego w pewnym momencie podajemy drut w to jeziorko, które jest w kształcie takiego półksiężyca, dotykamy i w tym momencie nagle Przesuwając się po tym drucie uchwytem spawalniczym o cztery pięć milimetrów, jeziorko zaczyna płynąć. Ale my nie jedziemy w, przy aluminium z drutem wstawionym na stałe, czyli nie spawamy po drucie w trybie ciągłym, tylko podajemy go po to, żeby nam jeziorko przepłynęło i oczywiście uzupełnić wysokość naszej spoiny i żeby miało co wpłynąć do środka. Bo tutaj w tej sytuacji naszym przetopem jest drut spawalniczy. Normalnie jak spawamy bez szczeliny, to naszym przetopem jest materiał, który został przepchnięty. Tutaj dużo drutu musimy podać w odpowiedniej ilości. I w momencie, jak Ty podałeś ten drut, przesunęło się jeziorko, usuwasz drut z miejsca spawanego, odsuwasz go całkowicie ze strefy spawania, wyciągasz spoza osłony gazowej i w tym momencie jeszcze czekasz w tym miejscu, aż to jeziorko ładnie się ustabilizuje, uspokoi, rozleje się na odpowiednią szerokość, czyli żeby złapało jedną i drugą krawędź zewnętrzną, ono się właśnie znowu zrobi w formę takiego półksiężyca, ucieknie takie oczko i dopiero w tym momencie kolejny raz podajesz drut. Bo jeśli Ty za szybko będziesz podawał drut i przemieszczał się po nim, to nie wprowadzisz na tyle dużo energii, na tyle dużo ciepła, żeby ten materiał zaczął się zapadać i osiadać na naszej podkładce spawalniczej. A on powinien nam osiąść na naszej podkładce. Podkładka służy, jak sama nazwa wskazuje, do podłożenia, do oparcia się. To można by równie nazwać podporą spawalniczą, bo tutaj nam, tu nawet mam ślad od okopcenia, od tego jak przetop siadał na podkładce spawalniczej. Bo jeśli my nie, nie dojdziemy do poziomu podkładki spawalniczej, no to równie dobrze bez niej byśmy mogli spawać. Ona ma służyć za taką podporę, za uformowanie przetopu. I w ten sposób to wygląda, żeby zrobić to poprawnie, tylko zaznaczam, że to nie jest metoda na to, że my sobie robimy w byle jaki sposób, projektujemy nasze konstrukcje i potem machamy ręką, a potem pospawam z podkładką, tak jak on tutaj pokazał na filmach, będzie dobre. To są awaryjne sytuacje, które powinny być pod jakimś nadzorem. Jeśli Ty nie jesteś w stanie stwierdzić, czy taka spoina będzie w stanie wytrzymać obciążenia, które ma przenosić, to lepiej powinieneś tego unikać. To powinna zrobić osoba, która Ci to umożliwi, która zadecyduje, czy taka spoina jest w stanie przenosić tutaj jakieś przeciążenia. Jeszcze, czy ona to wytrzyma. Bo czasem sobie widzę, czasem to obserwuję, kiedyś tam do mnie ze dwa, trzy razy ktoś przyszedł właśnie z jakąś naprawą, która już była wcześniej przeprowadzona, właśnie w podobny sposób i spawacz klientowi tamten poprzedni argumentował taką sytuację, że chciał wzmocnić jeszcze przed spoinę i ją rozlewał sobie na boki. To jest bzdura, on po prostu musiał coś powiedzieć klientowi, czemu tak to wyszło, bo na YouTubie i na Instagramie tak to wychodzi, a u niego wyszło takimi zakosami zrobione i taka matowa była. To tak wyglądało dlatego, że nie potrafił uzupełnić właśnie tej szerokości spoiny. I stwierdził, że jak raz pospawał, włożył tam drut i potem drut się troszeczkę tam sobie pospawał, to resztę nie będzie sobie utrudniał roboty, tylko weźmie uchwyt spawalniczy, I bez drutu już to, co tam było pospawane, tak sobie o pyk, ciach, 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 jakby nierdzewkę spawał, walking the cap, o pyk, na boki sobie jechał. Nie, walking the cap nie robił tam, bo to się nie da praktycznie, ale jechał mocno zakosami, bez podawania spoiwa. Tego nie robimy. Aluminium nie spawamy bez użycia spoiwa w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków. Są wyjątkowe sytuacje, gdzie możemy to zrobić, ale na pewno nie w takiej sytuacji, że my już krytyczną spoinę jeszcze pogorszamy cały ten stan tego wszystkiego, tej szczeliny, tym, że my sobie zbieramy z krawędzi materiał rodzimy bez uzupełnienia go spoiwem, bo taka spoina jest narażona na pęknięcia. Także jak Wam ktoś takiego, coś takiego będzie mówił gdzieś, że coś takiego właśnie zrobił, żeby to ładniej wyszło i żeby wzmocnić spoinę, to on zrobił wręcz odwrotność tego, o czym on powiedział. On po prostu nie był w stanie sobie poradzić z tą szerokością spoiny, a tą szerokość spoiny jesteśmy w stanie osiągnąć przy odpowiedniej prędkości, bo tu będziemy wolniej to spawali, niż byśmy spawali bez szczeliny. Bez szczeliny to idzie momentalnie, ładniej, przyjemnie. Ze szczeliną to idzie mozolnie właśnie ze względu na to oczko, które tutaj nam się pojawia i konieczność przetapiania się przez spoiwo, które systematycznie podajemy. Szerokość determinuje prędkość spawania i rozmiar naszej ceramiki. Jak mamy za małą ceramikę, to nam to nie będzie chciało się szeroko rozlewać. Jak będziesz miał większą ceramikę, na przykład szóstkę, siódemkę, ósemkę, to o wiele łatwiej będzie Ci osiągnąć tą szerokość. A teraz pamiętaj, że siódmego lipca rusza ponownie jak spawać aluminium kropka p l, nasz pierwszy kurs, który nakręciliśmy. Teraz przy-, przygotowaliśmy wszystkie materiały od nowa i od siódmego do czternastego lipca będzie można dołączyć i korzystać z bezterminowego dostępu do wszystkich tych materiałów tam zgromadzonych, do całkowicie nowych, odświeżonych, od nowa nakręconych, z kamerą spawalniczą, z nowymi opisami pod lekcjami, także masz maksimum wiedzy, jakie jesteś w stanie w tym momencie posiąść z jakichkolwiek źródeł informacji. To jest najlepsze źródło, jeśli chodzi o spawanie aluminium, które możesz znaleźć. Druga sprawa. Aktualnie trwa promocja na urządzenia marki Schweisskraft. Jakie urządzenie marki Schweisskraft byś sobie nie wymyślił, a mają tego sporo, bo mają masę tigów, od najmniejszych dwieście, dwustuamperowych, takich małych dla początkujących, to jest EasyTIG dwieście jeden A C D C Puls. Potem mamy CRAFT-TIGa dwieście jeden A C D C P Puls z chłodnicą albo bez chłodnicy. Mamy też ogromnego CRAFT-TIGa trzysta dwadzieścia trzy ampery, także z chłodnicą. Te wszystkie spawarki mamy w promocji. Schweisskraft ma w promocji. Jeśli chciałbyś skorzystać, akurat jesteś na kupnie spawarki, to zapr-, zapraszam Cię do opisu pod filmem. E, tam są wszystkie informacje, możesz skontaktować się z Łukaszem, który jest odpowiedzialny właśnie za tą promocję i skorzystać. dziesięć procent piechotą nie chodzi, a jak przyjdzie do zakupu spawarki, wózka, e, chłodnicy, przyłbicy, no to to się uzbiera, e, pokaźna suma. Także zapraszam do kontaktu, dzwońcie do Łukasza, a siódmego lipca zaczynamy z kursem jak spawać aluminium kropka p l.